Witam, witam wszystkich. Dzisiaj dobra energia, pobiegane. Na pewno dzisiaj mamy konferencję Prime. Zobaczymy, co oni tam wymyślili. Dużo tu będzie chyba zależało, mam wrażenie, bo tutaj, wiecie, ta ustawa ma niedługo być, a jeżeli Prime tutaj przekroczy granicę, no to zobaczymy, gdzie się będą stopować. Co to jest? Chiropraktor? Jezu, takie rzeczy, w sensie... Ale mają mega sponsorów. Prime. Dziwne, dziwne.
Dobry wieczór, panie i panowie. Witam was na pierwszej konferencji przed galą Prime MMA 11.
W Fejmie też był? Nie wiem.
Tytułem wstępu chciałbym poinformować, że dzisiejszy program przeznaczony jest wyłącznie dla widzów od 16 roku
A, czyli podnóżek Fejmu tak samo wszystko.
życia, a celem przedstawionych treści jest promocja Nutrition.
Sylwek do twarzy ci w czerni?
Skorzystaj z najlepszych suplementów na rynku. Używając kodu Prime MMA otrzymujesz 20% rabatu, a Pyszna Fabryka daje aż 35% zniżki na wszystkie diety z kodem Prime 35.
Gdzie to ja jestem? Tu.
Panie i panowie, czas na rozpoczęcie pierwszego panelu dzisiejszej konferencji. Przed nami starcie 2 na 1, a teraz powitajmy właśnie tych dwóch. Są nimi Patryk Rubalini, Śliwa oraz Jaś Kapela.
Okej, czyli Robalini, Jaś Kapela, ciekawe na kogo? Chyba że na Murana będą. To by było ciekawe, jakby byli na Murana. Oni we dwóch na Murana. Ale to na pewno nie Muran. Bo to nie byłby na pierwszym panelu.
A oto ich oponent Daniel Dax Szwaba.
No to nie, zjebali, bo dali kogoś, kogo no ja na przykład nie kojarzę, nie? Że Prime to ma coś z baniakiem. No nie wiem, kto to jest. Znacie go? Bo może ja jestem odklejony i może to jest mega znana postać. Kto to jest? Czy ktoś zna tego pana? Znacie czy nie? Proszę napisać na czacie, że nie znacie. No zobaczymy, ale to może jakieś nowe odkrycie Freak Fightów. Nie wiem, zobaczymy.
A jej przeciwniczką będzie Wiktoria Victory Żuraw.
Ale, a, poczekajcie, bo weszła ta.
Victory Żuraw.
Nie, nie, nie. O!
Prime. Panie i panowie, Madzia Angel Loskot!
<laughs> O Boże. Nie, no to nie, bo to jest była Boxdela, to musi być inna nuta na wejście.
Madzia Angel Loskot!
Ona patrzy w moje oczy, już mnie nigdy nie
Dobra, nie, ten Boxdel to dziwny ma ten, to nie wiadomo gdzie refren. Powinien być tylko refren w tych piosenkach. No nieważne. Ale to dziwne, ona miała być w Klaucie. Dziwne, że w Fejmie jej nie wzięli. Bo ona przynajmniej będzie wzbudzać jakieś emocje, bo związane z Boxdelem, nie? Więc to już mogli w Fejmie jej dać walkę, myślę.
A jej przeciwniczką będzie Wiktoria Victory Żuraw.
Ta to jest... Ojejku, jaka wysoka ta dziewczyna, myślałem, że ona niższa. Ona, streamerka, ona tam z Pasutem się kłóciła. Właśnie, pierwsze pytanie. Czy garze Magdalena ma w dolarach czy w złotówkach? <laughs> Ale ta jej może ostro cisnąć, nie? Bo to jest taka, ona może mieć potencjał. I już patrzy wrogo. <laughs> Oj, myślę, że się dzisiaj będziemy bawić.
Do tego panelu dorzucamy jeszcze jedno zestawienie w formule 2 na 1 i teraz czas, żeby poznać siłę sióstr. Karolina oraz Paulina Porzucek!
Na Wojtka Gole, ale świetny pojedynek to może być. Nie no, wiecie, one mają chyba 15 dzieci razem, w sensie łącznie, więc one bardzo dobrze wyglądają po tylu ciążach. Ciekawe z kim. Może z tą Kotelecką, albo... Nie, Laluny to pewnie nie. Kotelecka może.
Zmierzy się z nimi Ewa Kleo Brodnicka.
A to zaskoczenie, to zaskoczenie. Ciekawe, ale to w MMA? Jakby w MMA była ta walka, to ciekawe. <laughs> Dobra, siadaj.
No tak, mam plan, żeby wygrać, oczywiście z dziewczynami.
Dobra.
Byłby to na pewno wstyd. Dziewczynom trzeba dać trochę nauczkę, nie wiem, trochę je utemperować, bo 25 lat mają, ale widać, że są bardzo pogubione w życiu. Więc myślę, że taki łomot dobrze im sprawi, naprawdę.
Przepraszam bardzo, Ewcia. Przepraszam bardzo, Ewcia, a ty nie masz OnlyFansa przypadkiem?
Mam, kochana, mam.
To dupą świecisz, ale dupą świecisz, a mnie pouczasz?
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Naprawdę?
Gadali o tobie, a przewinąłeś? No to pewnie mówili, że streama mam, no to...
Widziałem, że Sylwek Wardęga odpalił live'a, więc polecam, bo dobrą muzykę dobiera, dobry podkład zawsze dodaje. Mam nadzieję, Sylwek, zadbany Sylwku, że tutaj też wywiązałeś się z
Aha, że z podkładu muzycznego, dobrego, dobra.
No, taki przykład daję.
No właśnie, tak, dobra, jesteś sportowcem i za to cię szanuję, ale za to, że dupą świecisz, to cię w ogóle nie szanuję.
A co cię... Ale denerwuje cię, nie wiem, co jest w tym złego?
Za bardzo się przekrzykują.
To nie jest porno, denerwuje cię nagość kobiety, to nie jest nic złego.
To jest coś złego, znaczy nie wiem, Ewa. Ewa jest.
To nie jest nic złego.
Ewa, ty kierownicą.
Ja słucham, mogę was nauczyć, nie wiem, jak się zabezpieczać.
Ewa, dobrze, możesz uczyć.
No serio, no z kim nie jesteście? Jaki wy macie talent? Na czym wy się wybiłyście? No, słucham. No na tym, że jedna wkręcała gole, że ma z nią dziecko, a druga na czym się wybiła? No na czym się wybiłyście?
Na sobie.
Na dramach, na tym, że
A znaczy, może Ewa, ale dobra, możesz mi mówić wszystko.
jesteście na raz, no.
Nie potrafi się przebić ta Paulina Porzucek, mimo że są we dwie. Ja na przykład nie słyszę, co Porzucek w ogóle gada.
Lepiej byście na tym wyszły.
Nie założę, bo nie zamierzam dupą świecić tak jak ty, Ewa. Jesteś sportowcem.
Dobra rada od utalentowanej bokserki.
A wy jesteście na raz, potem się będzie wstydzić za
Zobaczcie, nie? Jak to ludziom zostaje we krwi.
Jak ty, Ewa. Jesteś sportowcem.
Dobra rada
O, czy to już jest taki nawyk, mam wrażenie.
Jesteście na raz, potem się będzie wstydzić za was cała rodzina.
utalentowanej bokserki.
Zdacie sobie z tego sprawę. Wy możecie być popularne, ale nie pokazujcie swoich najbliższych.
Naprawdę potrzebujesz tych pieniędzy z tego opa?
Przepraszam bardzo, ale
Ale tam mnie nikt nie dotyka.
Ale
jedna rzecz,
To jest i
serio?
przepraszam bardzo, ale zaraz,
wyłącznie wizerunek, ciało, to jest sztuka.
Wizerunek ciała.
zaraz, zaraz. Bo będzie
Nie, nie, za duże przekrzykiwanie jest. No, nie, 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 nie fajne.
taki harmider, że nikt nic nie usłyszy, to gwarantuję. Jeżeli chcecie się przekrzykiwać, ja proponuję, jak mówi, to mówi jedna osoba. Deal? Zgoda, dziewczyny?
Ja na przykład wiem, jaki content wstawia moja przeciwniczka i jest to moim zdaniem obrzydliwe i jedyne, o czym myślę, to oby syn.
Psycholog?
Obrzydliwe? Nie wiem, dlaczego uważasz, że jest to obrzydliwe. Ja uważam, że mam piękne ciało. Nie wiem, na co trafiłaś. Proszę, nie wiem, na co trafiłaś, ale wydaje mi się, że obrzydliwe jest na przykład łapanie meli od pasuta i wymienianie, a nie. Bo ja na przykład plucie się zostawiam tylko z mężczyzną w łóżku, a nie tak jak ty na ulicy, na samym środku.
O.
Wiesz, dla mnie to żaden wstyd, zrobiłabym to ponownie, mogę nawet teraz.
Kryształowa mela. Zapomniałeś dodać.
Wiktorii, no właśnie widzę, że już kibicuje ci Pasut tutaj na widowni.
O Jezu.
Jedziesz z nią, rozjebiesz ją i tyle.
Ty, ale co ty tak do dziewczyny? Pasut, uspokój się.
Czyli rozumiem, Wiktorii, że stosunek do Pasuta już jest dużo lepszy.
Wiktoria, do mikrofonu.
Nie, wręcz... Dobrze, nie. Nie atencjuj się tutaj. Nie. Ja powiedziałam szczerze, że naplułam jakby na niego za to, co tak naprawdę powiedział na mój temat, więc to nie było dla atencji, tylko po prostu dlatego, że...
A możesz przytoczyć, co powiedział?
Nie, nie, widzicie, przez to, że Pasut wszedł, to teraz gadają o Pasucie, powinny między sobą, nie? Wtedy to jest tak, no że ciekawie, bo już nikogo nie obchodzi, kurwa, jakieś szoty sprzed, nie wiem, kiedy to były te szoty z Pasutem jej? 3 miesiące temu.
Ja uważam, że Ewa, ty tworzysz piękny content jak i ja. I myślę, że to jakaś
Co w
Dla mnie...
kolaboracja nic kompletnie nie jest w tym złego.
tym złego, że kobieta pokazuje swoje wdzięki? Nikt jej tam nie
Jak dla mnie...
Ewa, pokazujesz dupę, jesteś sportowcem, naprawdę mogłabyś coś lepszego reprezentować sobą.
dotyka. No nie no, ale ja jestem byłym sportowcem i to, że jestem sportowcem, to mogę też tworzyć muzykę. Właśnie zapraszam, niedługo będzie kolejna piosenka.
Ja rozumiem, ale pokazujesz dupę, a mi się czepiasz o content mój.
O Jezu,
Nie.
Ja mam.
słuchaj, ja się czepiam o to, że wy sobą nic nie reprezentujecie, nie macie żadnego talentu i tylko i wyłącznie sztucznymi aferami.
A jednak ogląda mnie więcej osób niż ciebie, ale zobacz, nie pokazuję
Nie, powiem wam, że zaczynam, może to takie nie będzie ładne i feministki będą mnie ganić za to, ale zaczynam rozumieć, czemu na panelu, że zawsze była maksymalnie jedna para kobiet, że w tym momencie ciężko się słucha.
dupy, a oglądają mnie ludzie.
Ale akurat jeżeli chodzi o facetów Prime też się ciężko słucha, ale
Dobra, nie wiem, czy tak mogę mówić, ale...
A ty pokazujesz dupę, kto cię ogląda?
Możesz, możesz.
No ale
Nikt.
jest przekrzykiwanie, kto bardziej pokazuje dupę. Takie to jest... Są też już jakieś inne tematy. Ja wiecie, niby tutaj zawsze się interesowałem takimi tematami, ale za dużo.
ty gole wkręcałaś w to, że jesteś z nim w ciąży.
Wie, dlatego, że jestem przeziębiona dzisiaj.
No błagam was, no.
A ty pokazujesz dupę i z kim ty...
Ewa, dajmy teraz odpowiedź dziewczynom.
Ale poczekaj, przepraszam.
Widzicie, ty Gole wkręcałaś w to, że byłaś z nim w ciąży. I teraz ta powinna wyjaśnić tą sytuację, a ona odpowiada, a ty pokazujesz dupę. No ale co się ma jedno do drugiego?
Że co, jestem dziwką?
Dziwką.
Ja pierdolę. Wiecie co, ja się nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Ja myślałam, że wy udajecie głupia, wy
Nie, dzieje się coś z frikami. Takiego kurde dziwnego, no bo ja chciałem to obejrzeć i miałem mega dobre nastawienie, że będę się dobrze bawił. Ale jest duży problem z takim odpowiednim dobraniem ilości dymów, dokuczanek i merytoryki jako takiej w tym dokuczaniu. A w Prime to jest zawsze tak najebany, kurwa, oni tak jakby nie rozumieją, najebać wszystko co możliwe, że pokazujesz dupę, pokazujesz dupę, ty masz OnlyFansa i nie wiadomo o co chodzi. To jest takie, kurcze, ciężko do oglądania. Powinno być tak, okej, jakiś jest argument, ta odpowiada na argument, nieważne czy głupi, nie głupi, i przejście do następnej pary. I każdy tak po trzy i następny panel. A tutaj to jest takie darcie ryja, darcie ryja,
jesteście naprawdę głupia.
No, to akurat propsuję.
Ty
Jeszcze ten Pasut drze mordę, Jezu.
masz faceta? Tu dla ciebie gumeczka, dla ciebie gumeczka.
Ewa, ja ci bardzo dziękuję, ale...
Błagam was, nie rozmnażajcie się już, proszę was, dziewczyny.
Magda, no właśnie dużo, dużo mówiło się o twoim potencjalnym pojedynku, biorąc pod uwagę konotację z
Tak, było wiele przeciwniczek, też jestem wysoka, dlatego dużo osób odpadło.
Tak, ale zastanawiam się, bo no bardziej na pewno łączona byłaś z organizacją konkurencyjną ze względu na relacje z Boxdelem, więc pytanie, dlaczego organizacja Prime?
Tak, zgadza się. Trochę to jest zabawne, tak. Miałam na początku, dostałam tak naprawdę propozycję z wszystkich federacji, ale jakby dostałam propozycję z wszystkich federacji, ale jakby finalnie zostałam dopięta Prime i też uważam, że lepiej jest jednak u konkurencji, ponieważ no, mogę powiedzieć, co chcę i kiedy chcę.
Troszkę bliżej mikrofon.
Czyli potwierdziła, że jednak Boxdel dalej w fejmie.
Działaś?
Ja z nim ostatnio rozmawiałam w moją rodzinę. Po prostu życzył mi wszystkiego najlepszego, tak to nie mamy kontaktu. A tam wiem, że u niego chyba nie najlepiej, w sensie z głową. Dalej podobno robi materiał i nagrywa film.
No to kiedy ten materiał wyjdzie i czy ty się obawiasz tego materiału, czy może będziesz tam bohaterką?
Olbrzym nie wiem, kiedy olbrzym... A nie, ja sobie nie mam nic do zarzucenia, broń Boże.
A to faktycznie dzisiaj gdzieś się
Magda ma akurat na Boxdela takie rzeczy, że Boxdel jej nie dotknie złym słowem nigdy.
widziałem informację o tym, że Boxdel miał opublikować ten film. No wiadomo, że ten film jest publikowany już długo. Tam chyba nie tylko adresatem miał być Sylwek Wardęga, ale chyba jeszcze wiele innych osób. Nie wiesz nic na ten temat więcej, Madzia?
Niestety nie wiem, nie interesuje mnie to też.
Dzisiaj na przykład Denis Załęcki gadał coś w basenie, że na szalonego reportera, ale podejrzewam, że nie, że już pewnie szalony zadzwonił do Boxdela, żeby nie było nic o nim.
Jaka była twoja pierwsza reakcja?
Uważam i tak, że pokazywanie swoich piersi, ale
Ja myślę, że nie ma się do czego przyczepić po prostu do swojej rywalki i dlatego się o to czepiasz.
Też mi się tak wydaje,
chciałam kontynuować, gdybyś nie
Nie,
ale też mówię, że
przerwała,
Ewa, jakby to nie było, to nie jest do końca moralne pokazywanie swojego ciała.
mamy różne dwa światopoglądy, a tak naprawdę nie znasz mnie w ogóle. Też jestem możliwe swojską dziewczyną, też zapracowałam na wszystko sama, więc trochę takie ocenianie książki po okładce.
to fakt, ale też widziałam na przykład jeden dość płytki wywiad, w którym powiedziałaś, że mężczyzna chyba musi zarabiać miesięcznie około 30 tysięcy dolarów.
25, ale teraz myślę, że tak 35
Coś w tym stylu.
<laughs> Pomówienie! Nie 30, a 25.
tysięcy dolarów,
No co, ma swoje
Ja pierdolę.
ponieważ jestem...
oczekiwania. Czemu?
Tak, ponieważ uważam, że powinien zarabiać jednak więcej
Ale żeby co?
Dla polskie realia to jest po prostu ogromna kwota.
ode mnie. Ale no ja nie potrzebuję mężczyzny z Polski.
To są jej marzenia, kurde, też bym chciała, żeby mój dużo zarabiał, to jest normalne.
No to są... Ja nie chcę być z byle kim, ja nie potrzebuję już być z byle kim.
No wiemy, że nie chcesz
Widzicie, ona tak źle mówi. Ja nie chcę mieć mężczyzny z Polski. Ja nie potrzebuję być z byle kim. Więc automatycznie Polacy poczują się urażeni. Ja wiem, że ona pewnie miała troszeczkę co innego na myśli, ale przez to, że tak dobiera słowa, czyli łączy, nie chcę być byle kim, nie chcę mieć mężczyzny z Polski, to Polacy się poczują urażeni i będą ją bardzo nie lubić. Nie kuma mnie, że ona się nie nauczyła dobrze wyrażać myśli przez tyle lat.
być z byle kim, bo byłaś z Boxdelem, no to już wiemy.
Ale powiem ci, że ogólnie, jeżeli chodzi o pod względem sportowym, to ja mam do ciebie wielki szacunek, nie mam szacunku za tego ofa i za całą resztę. Jeżeli chodzi o samą sportową walkę, no to ja z chęcią, naprawdę z chęcią przyjęłam to wyzwanie. Dla mnie to
Dobra, a one walczą, jakie są zasady? Pełne MMA, że mogą leżeć w parterze kupę czasu, czy jak to wygląda?
będzie wyzwanie.
To jest formuła bokserska, małe rękawice, wszystko się tam może wydarzyć.
A, bokserska.
Dwie dziewczyny na mnie.
Ej, dobra, to ona wygra to. Jak to jest bokserskie, to ona nie poskłada.
To
W czym oni...
Żebyś Ewa później nie płakała.
rewelacja i w ogóle tworzymy historię z siostrami, bo jeszcze takiej walki nie były, żeby dwie dziewczyny na jedną.
Jak to się nazywa? Total Bet, tak? Jak się nazywa bookmacher Prime MMA? Bo oni zmieniają co chwila.
Ewa, czy te pasy, które tu przyniosłaś?
Ewa, ale ty się naprawdę powinnaś cieszyć, że ktoś rodzi dzieci, bo powiem ci tak szczerze, na
Ale nie, ja w ogóle
Ale
starość to będziesz sama pierdziała w stołek.
gratuluję w ogóle szacunek za to, że urodziłyście, naprawdę.
ja widzę,
Mam
Naprawdę, bo ty mi
Ewa, że
szacunek do matek.
zachowujesz się tak, jakby moje dzieci to była
ty masz problem.
Zachowujcie się jeszcze jak matki, okej?
ujma.
Ej, no dobra, ale to właśnie, zobaczmy, to nie jest trochę tak, że Pauliny Porzucek, siostry Porzucek dbają o naszą emeryturę?
Zachowujesz się, że
W przeciwieństwie właśnie do Brodnickiej i reszty. Nie jest tak trochę? Przykmicie. Total Bet mówicie, dobra. Total Bet się chyba wstydzi tego Prime'u, no bo nie mogę tego znaleźć w ogóle.
Oj, lubimy.
No,
<laughs> Nie narzekam, nie narzekam.
Gdzie to jest?
Banany lubicie, gifty.
MMA Kickboxing.
Może ja wiem.
Ale jak było?
Nie, może jednak nie Total Bet, nie? Albo się ich wstydzą, nie wiem.
Poziomu.
Może jeszcze nie ma, bo nie mieli zestawień, ale to właśnie o to chodzi, żeby od razu na konferencji były, nie? Wtedy najbardziej korzysta ten bookmacher.
Tak?
Już ich wyjebali, teraz znowu Fortuna?
Gdzie ty śpiewałaś o
Wybiłaś się na tym, że
Nie, ja nie wiem, gdzie oni teraz mają. Nie wymienili żadnego bookmachera podczas wyczytywania sponsorów? Kurde, to może oni stracili ze wszystkimi.
Co na to Karoliny dziecko, które zabrała malutkie na galę?
Ty miałaś nie ruszać tematu rodziny.
Takie małe dziecko na galę się nie odpierdol od moich rodziców.
Miałaś nie ruszać tematu rodziny.
No taka prawda, dokładnie.
No miałaś nie
Ale to prawda, ona była z wózkiem. Tam widziałem jakieś szoty, że była z wózkiem na jakiejś gali. Po prostu sytuacja wygląda tak. Dziewczyny nie potrafią chyba panować nad swoimi żądzami. Nie ma, może ja to tak interpretuję. Mają dzieci, ale wygląda, jakby bardziej niż na dzieciach zależało im robienie kariery. Czyli, no wiadomo, zabranie na głośną galę Kidosa, gdzie jest tak naprawdę w tych pierwszych rzędach potrafią komuś skakać na głowie i tak dalej, gdzie dużo się dzieje, no to nie jest fajnie, że zabiera jeszcze takie dziecko, co w wózku, nie? No to kurwa bardzo małe, być może jakiś noworodek to jeszcze jest. I ona zabrała, bo tak bardzo jej zależy, żeby nie no, jest gala, muszę wykorzystać, nie mam z kim zostawić dzieciaka i mam do wyboru, to nie pójdę na galę, albo pójdę z dzieciakiem. Wybiera pójdę z dzieciakiem, bo ona nie może odpuścić sobie, nie? Jakiejś tam imprezy influencerskiej, no bo gale MMA to trochę są takie imprezy influencerskie. I ja uważam, że to jest słabe, nie? Słabiutkie.
ruszać tematu rodziny potrafisz.
Robicie live w domu, robicie patologię, pijecie alkohol, pokazujecie swoje małe dzieci i będziesz mówiła, czy rodzice są ze mnie dumni?
Tak?
Tak, są bardzo ze mnie dumni, bardzo.
Miałaś nie ruszać tematu po prostu.
Ale to ona zaczęła, to kto zaczął?
No co ona zaczęła, proszę cię, co?
No zaczęła.
Pytam się ciebie, co ci te dzieci zrobiły, żeby się teraz tutaj wywlekała?
Ale słuchaj, ja wasze dzieci mogę nawet wziąć na plac
To nie jest naprawdę
Dobra,
zabaw. Ja
miejsce na ten temat.
Ewa.
uwielbiam dzieci, naprawdę.
Ewa, ogarnij się.
Dziecko miało 6 tygodni wtedy? Kurde.
To nie jest miejsce na ten temat. Ja moich dzieci nie pcham do internetu i ty tym bardziej tego nie rób.
To powiedz siostrze, żeby też się ogarnęła i nie wspominała o moich rodzicach.
Dobra, Paulina, Karolina, widzę, że jest dużo emocji między wami a Ewą.
Dobra, mam tutaj od Bezrąka informację. Jeszcze raz poruszycie temat rodzin i kończymy program. <laughs>
Ja zapraszam was do face to face'a, zobaczymy, jak zareagujecie,
To nie Revenge. Revenge Dyke.
kiedy spojrzycie sobie twarzą w twarz.
To inna gala.
Jaka muzyczka.
Czuć magię świąt.
Jaka Helga! <laughs> Brodnicka przy nich to Helga. Nie, MMA to jeszcze okej, może by miał jakąś taktykę, ale w boksie ja im nie daję z Brodnicką żadnych szans.
To ja pytanie do sióstr mam. Patrzycie
<laughs> Sylwek stron tych pięknych kobiet byś zgrzeszył? <laughs> Nie, chyba. No jeśli już musiałbym wybrać, to z Brodnicką, bo po Wojtku Goli bym się brzydził chyba. Po influencerach tak... Nie ten, nie.
Na OnlyFansie.
To już kiedyś mówiłem, nie? Że jakoś tak... Ja uważam, że te siostry Porzucek są urodziwe, no bo są urodziwe. Natomiast zachowanie. I jeszcze kolejna rzecz. Wyobraźcie sobie, że na przykład coś by się wydarzyło. Przecież one by o tym gadały z 5 lat. Po co to komu, nie? Zobaczcie, co Wojtek przechodził. A to był jakiś jeden wieczór, nie? TikToków to powstało na ten temat, ja pierdolę. Podejrzewam, że z 10-20.
Muszę
Ja uważam, że na 100% wygra Ewa, ale kurwa, jeżeli oni naprawdę stracili bookmachera, sponsora, to naprawdę chyba będzie po tych frikach, no bo bookmacherzy to byli tacy główni sponsorzy. Oni dawali najwięcej pieniędzy tym federacjom. Bo tak to bym sobie, wiecie, na przykład obejrzał to, bo bym sobie na przykład obstawił, bo tutaj ja uważam, że Ewa Brodnicka pewniakiem. A jeżeli to nie ma obstawić, to po co to takie oglądać?
przypomnieć, że już dzisiaj startuje sprzedaż pay-per-view, więc możecie już kupować dostępy na tą galę.
Ciekawe, ile taki Prime sprzedaje. Skoro Fame teraz tak bardzo spadł, prawie o połowę w porównaniu do tych najlepszych gal. To ciekawe, czy w Prime też taki jest spadek o połowę.
A ja...
Bo na przykład ile oni mogą płacić zawodnikom taki Prime? No bo jeżeli Magda twierdzi, że zarabia 30 tysięcy miesięcznie z OnlyFansa dolarsów, czyli razy 4 to jest 120 tysięcy złotych. No to ona by chyba za mniej niż stówę nie zawalczyła. No chyba że ona to traktuje jako promocję, nie? Że na przykład więcej osób kupi jej OnlyFansa, no bo już tutaj często ten temat poruszają. Czy ja myślę, że tak, że za długi panel jest, nie?
Czy jest coś w internecie, czego żałujecie? Bo wylało się trochę hejtu w waszą stronę ostatnio.
Na pewno tak. Wiesz, na pewno tak ogólnie. Ja też streamuję codziennie, więc też zdarza się, wiesz, jak każdemu człowiekowi zrobić coś głupiego, więc wiem, że gdzieś tam są rzeczy.
Co ty robisz? Paulina, ty streamujesz? Czy nagrywasz live'y? Bo streamowanie, a nagrywanie live'ów tak na TikToku to jest trochę
Co ty kurwa pierdolisz, Wiktoria? Ty myślisz, że streamerzy z Twitcha to kurwa są jacyś lepsi od tych streamerów z TikToka? Wy wszyscy kurwa jesteście chuja potraficie. Szczerze, to taka prawda, nie?
No taka prawda. Czym się różni kliknięcie w OBS-ie live, a czym się różni kliknięcie na TikToku live? Okej, TikTok jest łatwiejszy, bo przez telefon. A jedyne, co jeszcze ta dziewczyna musi zrobić, to obsługiwać OBS-a. Ale robić z tego, że potrafię obsłużyć OBS-a, czyli dodać scenę, zrzut ekranu plus moja kamera, to znaczy, że czuję się lepsza od TikTokerek, w sensie streamerek z TikToka? <laughs> No wydaje mi się, że nie, nie? Takie... Ale <laughs> dziewczynie ego urosło, bo OBS-a potrafi obsłużyć i jakiś kolega jej plecak do streamów i real złożył. Czekajcie, bo może my tutaj... Jak ona ma? Wiktorię, tak? Zobaczmy, co takiego... Wiktorię. Co takiego ona robi? No dla mnie to trochę wygląda jak live z TikToka.
No i stoi nieprawda. Dobra, może delikatnie. Ale tylko delikatnie.
Co?
Co? To catfish ode mnie, gdzie tam rudy chujem.
Nie no, to jest już produkcja, ja uważam, no potężna, nie? No strasznie się różni od TikToka. Różni się głównie tym, że TikTok jest w pionie, a ty nagrywasz w poziomie. I to tyle, nie? Więc jesteś lepsza.
Ja staram się zawsze nie robić krzywdy nikomu, gdzieś tam nawet jak te kłótnie są, to staram się po prostu gdzieś tam się w miarę dobrze wypowiadać. Czasami się po prostu nie udaje, jestem człowiekiem i też popełniam błędy.
Ale rozumiem, że Ewie krzywdę będziesz chciała zrobić w klatce.
No, Ewie oczywiście, <laughs> Ewie oczywiście, ale też jeżeli pod względem sportowym, no to ja Ewę szanuję. Nie mówię, ja nie szanuję tego OnlyFansa, gdzieś tam dużo tutaj słów powiedziałam na temat Ewy, bo ja mam takie, ja po
Ja, mi się wydaje ogólnie, że ta Paulina Porzucek, że ona mimo wszystko jest jakoś tak... Okej, odwalają z tymi dzieciakami, bo ona chyba też ma dzieci, czy tylko ta Karolina? Chyba ta Paulina też jakieś ma już dzieci. Ja nie wiem, bo tak nie śledzę. Ale przynajmniej wiecie, tak nie... No nie wiem, no na tym panelu no to ciężko jest wypaść bardzo źle. Bo jest wrzucona w takie osoby, że nawet ona wypada jako tako.
prostu tak myślę. I dla mnie off jest czymś złym. Ja sobie sama mogłabym założyć offa, mogłabym zarabiać tam duże pieniądze,
No patrzcie, ma jakieś przemyślenia, jakąś ma analizę, autorefleksję.
czego po prostu nie robię.
<laughs> Nie byle co, nie?
Dla mnie off po prostu odpada, dlatego powiedziałam te słowa. A jeżeli chodzi o samą sportową walkę, no to ja bardzo Ewę szanuję i fajnie, <laughs> że mogę się pobić. Tak jak
Powiedziałam.
Sprawiają,
Tu jeszcze brakuje Natalii Wayne i Schreiberki. <laughs> Powinna być walka Natalii Wayne i Schreiber jeszcze.
że myśleli, że Magda jest dość płytką osobą, moim zdaniem.
To teraz pytamy męską część tutaj bohaterów tego panelu. Dax.
Ja na przykład też uważam, że ciekawsza walka by była na przykład, że dwie dziewczyny na kapelę. Czemu oni tak nie robią tych walk? Bo to by było takie, no ciekawsze by było według mnie.